Czy wiesz, że codziennie tracimy około 100 włosów? To zupełnie normalne i nie powinno nas niepokoić. Jednak jeśli zauważysz, że twoje włosy wypadają w większych ilościach niż zwykle, to może być sygnał, że coś jest nie tak. W tym filmie dowiesz się, jakie są przyczyny wypadania włosów i jak im zapobiegać. Zanim przejdziemy do konkretów, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz zaczynamy. Przyczyny wypadania włosów są bardzo różnorodne i mogą być związane zarówno z czynnikami i genetycznymi, hormonalnymi, jak i środowiskowymi. Niektóre z nich to łysienie androgenowe. Jest to najczęstsza forma wypadania włosów u mężczyzn i kobiet. Polega na stopniowym przerzedzaniu się włosów na skroniach i czubku głowy u mężczyzn oraz na całej głowie u kobiet. Jest to spowodowane nadmierną produkcją hormonu dihydrotestosteronu, który skraca fazę włosów i osłabia ich cebulki. Łysienie plackowate. Jest to choroba autoimmunologiczna, która powoduje pojawienie się okrągłych lub owalnych plam bez włosów na skórze głowy lub innych częściach ciała. Nie wiadomo dokładnie, co ją wywołuje, ale może mieć związek ze stresem, infekcjami lub czynnikami genetycznymi. Choroby skóry głowy, takie jak łupież, łojotokowe zapalenie skóry oraz grzybica, mogą prowadzić do podrażnienia i zapalenia skóry głowy, co zaburza prawidłowe funkcjonowanie mieszków włosowych i sprzyja wypadaniu włosów. Niedobór mikro- i makroelementów, takich jak żelazo, cynk, biotyna czy witaminy z grupy B. Są one niezbędne dla prawidłowego wzrostu i kondycji włosów. Ich niedobór może być spowodowany przez nieodpowiednią dietę, choroby przewodu pokarmowego lub leki. Leki. Niektóre leki mogą mieć uboczny efekt w postaci wypadania włosów. Należą do nich m.in. leki przeciwzapalne, antydepresanty, antybiotyki czy leki stosowane w chemioterapii. Stres, zarówno fizyczny, jak i psychiczny, może wpływać negatywnie na stan naszych włosów. Stres powoduje wydzielanie hormonu kortyzolu, który hamuje wzrost włosów i osłabia ich odporność na uszkodzenia. Stylizacja włosów. Nadmierne suszenie, prostowanie, lokowanie czy farbowanie włosów może doprowadzić do ich wysuszenia, łamliwości i uszkodzenia struktury włosa. Ponadto częste wiązanie włosów w ciasne kucyki, warkocze czy gumki może powodować ich wyrywanie i nadwyrężanie cebulek. Jak widzisz, przyczyn wypadania włosów jest wiele i nie możemy zawsze ich uniknąć. Jednak istnieją pewne sposoby, które mogą nam pomóc w zapobieganiu temu problemowi lub przynajmniej go złagodzić.
Sposób pierwszy. Stosuj zdrową dietę, bogatą w składniki takie jak żelazo, selen, cynk, witaminy z grupy B, biotyna czy krzem. Możesz je znaleźć w produktach takich jak mięso, ryby, jaja, nabiał, orzechy, nasiona, warzywa liściaste, owoce czy pełnoziarniste produkty zbożowe. Jeśli masz trudności z dostarczeniem sobie tych składników przez dietę, możesz sięgnąć po suplementy diety przeznaczone dla osób z problemem wypadania włosów. Sposób drugi. Unikaj ciasnego wiązania włosów i szarpania włosów. Pozwól swoim włosom na swobodę i odprężenie. Jeśli musisz je spiąć, używaj delikatnych gumek lub spinek i zmieniaj często fryzurę, aby nie obciążać zbytnio jednego miejsca na skórze głowy. Sposób trzeci. Unikaj działania wysokiej temperatury i chemikaliów na włosy. Susz włosy na chłodnym lub letnim nawiewie lub pozwól im wyschnąć naturalnie. Jeśli używasz prostownicy lub lokówki, stosuj wcześniej kosmetyki termoochronne i nie przesadzaj z częstotliwością stylizacji. Jeśli farbujesz włosy, wybieraj produkty bez amoniaku i nie rób tego zbyt często. Używaj naturalnych lub delikatnych kosmetyków do włosów, które nie zawierają szkodliwych substancji, takich jak SLS, SLES, PEG czy PPG. Sposób czwarty. Używaj kosmetyków specjalistycznych dla osób z problemem wypadania włosów. Na rynku dostępne są różne szampony, odżywki, maski czy wcierki, które mają za zadanie wzmocnić włosy od nasady do końcówek, pobudzić ich wzrost i zapobiec ich utracie. Wybieraj produkty zawierające składniki takie jak skrzyp polny, biotyna, czarna rzepa, pokrzywa, witamina A i E czy pantenol. Sposób piąty. Masuj skórę głowy. To prosty i przyjemny sposób na poprawę krążenia krwi w skórze głowy i dotlenienie mieszków włosowych. Możesz to robić podczas mycia włosów lub na sucho, używając palców lub specjalnej szczotki do masażu. Możesz też używać domowych wcierek z naturalnych składników takich jak aloes, kozieradka czy krople żołądkowe. Na koniec dodam jeszcze, że przeprowadzono wiele badań, które wykazały, że dieta bogata w owoce, warzywa, chleb pełnoziarnisty, produkty mleczne i ryby może pomóc zmniejszyć wypadanie włosów. Na przykład badanie opublikowane w Journal of the American Academy of Dermatology wykazało, że kobiety, które jadły dietę bogatą w owoce, warzywa i produkty zbożowe, miały mniejsze prawdopodobieństwo wystąpienia wypadania włosów niż kobiety, które jadły dietę o niskiej zawartości tych składników.
To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny i dowiedziałaś się czegoś nowego na temat wypadania włosów i sposobów na jego zapobieganie. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. A jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi filmami na temat urody i zdrowia, subskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!